Ten vlog miał zupełnie inaczej wyglądać. To jest nasz tył, który został z przyczepy. Pokażę Wam może, jak wygląda z tyłu przyczepa kempingowa. Znacie to miejsce świetnie. Jesteśmy u naszego dealera Silesia Camp. Słuchajcie, z naszego tyłu zostały takie części. Cześć, witajcie. Ten vlog miał zupełnie inaczej wyglądać. Mieliśmy Wam pokazać kolejny kemping w Czechach. Jest piątek, jest teraz godzina 18 i czekamy akurat na lawetę. Ale no wydarzyło się przykre zdarzenie. Nagrywam z telefonu, więc sorry za jakość, bo kamerka jakby pojechała z Kamilą do domu, bo bez sensu, żeby dziewczyny stały na drodze i czekały na pomoc drogową. Słuchajcie, jak widzicie, tam stoi nasz samochód. Ja teraz jestem w przyczepie, czekam na lawetę. No niestety wjechał nam w tył rozkojarzony kierowca. Pokażę Wam, jak wygląda w środku przyczepa przez to. To jest nasz tył, który został z przyczepy, czyli kawałek zderzaka i numer rejestracyjny. W szafkach jest totalny Meksyk, jeśli chodzi o sztućce, talerze i tak dalej. Zaraz Wam pokażę uszkodzenia z zewnątrz, ale zobaczcie sobie jeszcze. Wszystkie rzeczy z łazienki są tutaj. Szafki były potwierane, teraz zamknięte, tam jest lustro rozwalone. Zauważyłem też, że cieknie kaseta toalety, więc to uderzenie było bardzo, bardzo spore. A na ile spore, to już Wam pokażę, na ile spore. Wyjdę sobie z przyczepy. Na ile ono było spore to uderzenie. Kurczę, ale się zakręciłem. Zostawiłem gdzieś kluczyki z przyczepy, w przyczepie. A teraz nie wiem gdzie. A dobra, zostawiłem je na łóżku, bo chciałem to łóżko jakoś poprawić, bo też się, łóżko się, wyobraź sobie, łóżko się przesunęło, więc jakie to było uderzenie. Dobra, słuchajcie, wychodzę z przyczepy. Ale powiem Wam, że truma super zadziałała. Odcięła od razu gaz, więc no jednak działa. Jednak działa. Odcięła od razu gaz. Pokażę Wam może, jak wygląda z tyłu przyczepa kempingowa. Jest całkowicie uszkodzona, więc proszę sobie zobaczyć. Tak to wygląda. No nie wygląda ciekawie, jak zajrzałem pod spód, tam jest chyba podłoga też pęknięta. Nie chcę wychodzić teraz ze strony drogi, ale co najgorsze, martwię się tak samo o samochód, bo jak zobaczycie, to hak jest w ogóle skrzywiony.
Tak, ta główka haka uciekła, mimo że jest tak masywny hak. No i najprawdopodobniej wszystko musiała przyjąć belka z haka od samochodu po uderzeniu w tył. A więc to jest na pewno uszkodzone. No kurczę, nie mogę, dogram wam kolejną część, jak będziemy już na parkingu. Czekam teraz na lawetę, w ogóle też hit, no my pracujemy w ubezpieczeniach, ale to jest hitem. Powiem wam, że poprosiłem o lawetę towarzystwo Ergo Hestia, no bo tam mamy ubezpieczony samochód, i mamy opcję specjalnie rozszerzoną o transport przyczepy. I okej, wszystko jest super. Powiedzieliśmy, że poprosimy o holowanie samochodu i przyczepy. Po czym jak policja już pojechała, powiedziała nam, że samochód w sumie jest sprawny, oprócz tego, że ma skrzywioną jakby tą belkę haka. Znaczy no, tak mi się wydaje, że jest sprawne. Światło działania dla nich to jest sprawne. Zadzwoniłem na Hestię i powiedziałem im szczerze, mówię, słuchajcie, bez sensu, żebyście wzywali dwa holowniki, bądź robili sobie jakieś tam koszty. Możemy scholować samą przyczepę, a samochód może wrócić na kołach. Co mówi Hestia? Nie będziemy w takim razie holować przyczepy. No jak nie będziecie holować przyczepy? Nie holujemy samochodu, to nie holujemy przyczepy. Ja mówię, bo samochód jest sprawny. Ja mówię, no nie jest sprawny do holowania przyczepy, bo ma skrzywiony hak. Nie może go holować, ale na kołach może wracać. Nie, nie holujemy, anulowali zlecenie. No dobra, mówię, okej, zanulowali zlecenie, więc no to co? No to jak anulowali zlecenie, no to zadzwoniłem do towarzystwa sprawcy, tak? Jakby szkoda likwidowana z OC sprawcy. Infolinia pracuje do 18, jeśli chodzi o szkody z OC sprawcy, więc no poszliśmy najprostszym rozwiązaniem, czyli wzywamy holownik od naszego kolegi, od naszego klienta, kolegi, który przyjedzie, nam to scholuje, wystawi nam fakturę z jakimś tam opóźnionym terminem, no i zawiezie nam samochód na bazę, na szczęście na jego bazę transportową, bo to ten nasz kolega, u którego też trzymamy jakby przyczepę. Więc powiem wam, że no piątek miał być super wyjazd na Czechy, mówiliśmy, że będziemy mieli super materiał z wypadu, no a tutaj się okazało jednak, że materiał jest nie super i nie z wypadu, bo jest słaby, bo mamy rozwaloną przyczepę. Już wam powiem, jak to wygląda. Jakby no nie było tutaj jakby mowy o tym, że sprawca nie jest sprawcą, no bo jakby no wjazd w tył, kiedy my zatrzymaliśmy się przed korkiem, jakby dosłownie upłynęło parę sekund i poczuliśmy uderzenie. No ktoś ewidentnie grzebał w telefonie, nie wiem, w gazecie, no cokolwiek, no jakby nie spojrzał w ogóle przed siebie, bo tak mówię, my się zatrzymaliśmy, dobre parę sekund po zatrzymaniu się dopiero było uderzenie.
My już rozmawialiśmy z dealerem, bo jakby puściłem dealerowi zdjęcia, zadzwonili no, z taką dużą przykrością i czułością, że mamy uszkodzony sprzęt. Teraz holujemy przyczepę na własny koszt, na fakturę do nas, na bazę. Rozpakujemy ją sobie z tych rzeczy, które mamy, no bo mamy tutaj trochę prowiantu na wyjazd, no bo tak mówię, chcieliśmy dla Was nagrać materiał. Mamy trochę prowiantu, mamy jakieś swoich rzeczy, które jakby używamy, od jakichś ładowarek przez coś tam, więc jakby to sobie powyciągamy już na bazie. Dealer w poniedziałek przyjedzie i scholuje przyczepę do siebie, do naprawy. No i będzie określał, co jest grane. No i pewnie będziemy umawiali się z Audi, żeby Audi zobaczyło nasze Audi, tak? Co jest z hakiem. Znaczy ze hakiem, no hak jest uszkodzony i na pewno belka haka też, bo ja tam zajrzałem pod spód. No mam nadzieję tylko, że to nie poszło dalej, że to uszkodzenie nie pójdzie dalej. No i mamy taką nadzieję, że nie będziemy mieli całce na przyczepie. Przyczepa jest dosyć świeża, więc tam koło tych, no ja myślę, że się uchronimy od tej całki, bo naprawdę od tego chciałbym się uchronić, bo jak nam ją scałkują, to wypłacą tylko część, resztę powiedzą, że wartość wraku i będziemy się bujać z tym wrakiem, bo nikt takiej przyczepy już nie kupi. Znaczy, no, jeżeli będzie jakaś rozszczelniona mega i tak dalej, to nikt raczej tego nie kupi i będziemy mieli problem. Więc liczymy na to, że sobie teraz tą przyczepę po prostu naprawimy. No co, mieliśmy być za 2 tygodnie na Aleksie, no i na tą Aleksę pojedziemy, tylko po prostu pojedziemy wynajętym kamperem, dlatego, bo nas dealer powiedział, że jak najbardziej nam przypisze nam kampera, żebyśmy sobie, już nam zabukuje, też z firmy Dethleffs, tak abyśmy mogli sobie tym kamperem pojechać na Aleksę, na zlot. Kurczę, powiem wam, że już jestem, znaczy, no emocje zeszły, tak, ale kurczę, powiem wam, że no jestem taki zły przez takie duże Z, dlatego, bo kurczę, no mamy świeży sprzęt, ale wiecie co, powiem wam tak, najważniejsze jest to, że nikomu jakby nic się nie stało, bo w bagażniku jechał Elvis, z tyłu jechała Hania, to uderzenie było, no słuchajcie, naprawdę duże, no zobaczcie, przyczepa jest rozwalona, rozwalony jest hak, więc to uderzenie było naprawdę spore. No co, najważniejsze, że jakby Hania, Elvis są cali, zresztą Hania pierwsze co to krzyknęła, czy Elvis jest cały, więc ale Elvis jest cały, cały zdrów, Hania też, aczkolwiek będziemy się dzisiaj wieczorem obserwować. Ja na pewno jestem, czuję się ok, Kama z tego co wiem też. Dziewczyny pojechały już do domu, bo bez sensu, żeby tutaj stały i kwitły.
Więc od razu przyjechał nasz znajomy, który dosłownie mieszka chyba z 200 metrów z tego miejsca. No i jak się dowiedział, to od razu jakby rzucił wszystko, przyjechał po dziewczęta i psa, zabrał ich. No co, a ja czekam na tego naszego dzielnego kolegę, który ma do nas przyjechać, scholować nam przyczepę. No i co? Chyba wam pokażę resztę materiału już chyba w poniedziałek, jak przyjedziemy i zobaczymy to tak już na jakby na świeżo, świeżym okiem. I też jestem ciekaw reakcji dealera, co on powie. No liczę, że tą przyczepę da się naprawić, aczkolwiek wartość przyczepy jest duża, więc jakby myślę, że nawet jeżeli to będzie jakieś 40-50 tysięcy, no to będzie jakaś tam 1/4 wartości. No i chyba się skończy na tym, że ten sezon już będzie bez przyczepy. No bo chyba ta naprawa będzie spora. No co, ważne, że to jest z oc sprawcy. Albo nie wiem, czy z OC sprawcy, czy z kasko, co to za różnica, no jest rozwalony sprzęt. Także no bardzo nam się to nie podoba. Hania się popłakała, że mamy przyczepę rozwaloną, bo jej się podoba to jeżdżenie, ale najważniejsze, że my jesteśmy cali. Jakby pal licho, samochód, przyczepę, to się da zawsze naprawić, jest ubezpieczone, czy tam nie wiem, kupić nowe. No gość po prostu nie wiem, gdzie miał oczy, ale na pewno nie na drodze. Ja daję sobie normalnie, może nie rękę uciąć, ale twierdzę, że trzymanie telefonu w ręce było myślenie o wszystkim, tylko nie o tym, co się dzieje na drodze. On jeszcze chciał ściemniać, że on jechał 20 na godzinę i zmieniał pas ruchu i tak dalej, a on walnął centralnie w nas i jakby policjant też powiedział, że no uderzenia u niego, czyli całka u niego, ewidentna całka u niego, plus jakby szkody u nas no świadczą o tym, że on po prostu jechał no dosyć szybko i po prostu nie zauważył, co się dzieje. Słuchajcie, kończę, bo przyjeżdża laweta. Cześć, witajcie. Znacie to miejsce świetnie. Jesteśmy u naszego dealera Silesia Camp, który dostarczał nam przyczepę. Przyczepa trafiła do Silesia Camp ponownie. Dlaczego? Jak wiecie, mieliśmy szkodę. I zaraz wam pokażę, jak wygląda przyczepa. I niestety mamy, jak to się mówi, bad news. Dlatego, bo mamy szkodę całkowitą. Pokażę wam, jak przyczepa wygląda z zewnątrz, pokażę wam, jak przyczepa wygląda wewnątrz, ale tak samo pokażę wam, co się stało i dlaczego kwalifikacje mamy pod szkodę całkowitą. Słuchajcie, z naszego tyłu zostały takie części. O, element akurat prawy jest dobry, ale reszta jest dosyć mocno pokiereszowana. Dobra, słuchajcie.
Uderzenie nie było niestety centralne. Uderzenie poszło nam w lewy tył. Kierowca najprawdopodobniej hamując, widząc, że my się zatrzymaliśmy, hamując, chciał jeszcze uciec, ale już nie zdążył. Dlatego uderzył w lewy tył, co spowodowało, że wyrwał łapę, ale co gorsza, przesunął lewą belkę, lewą laszę ramy i tym samym przyczepa, chcąc się jakby przesunął tą lewą ścianę. Ale to nie jest jeszcze najgorsze. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że no, jak wiecie, jeździmy automatami czy jeździmy manualami, ale te nowsze samochody mają coś takiego, że jak się zatrzymujemy, tak zwanego autoholdera i często zaciskają hamulce w samochodzie. No i niestety nasz samochód, znaczy niestety, no, samochód zaciągnął hamulce i to uderzenie spowodowało, że z przodu było zatrzymanie, z tyłu było popchnięcie. Jak wyobraźmy sobie, jakbyśmy chcieli kartkę 4 zgiąć z dwóch stron. Robi się banan i niestety ten banan się zrobił. Zobaczcie, wszędzie powstały szczeliny. Wszędzie powstały szczeliny, szczególnie tu właśnie na wysokości osi. Oś nie pozwoliła, żeby się przyczepa wygięła do dołu i wszystko poszło do góry. No i najprawdopodobniej, jeszcze nie wiemy jaka będzie ocena dealera, ale technologicznie tej przyczepy nie będzie dało się naprawić. Włącznie z tym, że jest skrzywiony dyszel. On poszedł w lewo. Jak zobaczycie po mocowaniach nawet śrub, widać różnicę w przesunięciu całego zaczepu. Tutaj również powstały szczeliny w nadkolu. Tutaj jest wybrzuszenie, które powstało w bagażniku. Bardzo ciężko się go teraz otwiera, bardzo, no strzela. Nie będę wchodził na dach, ale na dachu jest to samo odzwierciedlenie, które było na dole, czyli dach jest, podłoga jest podniesiona do góry, jest łuk i u góry jest tak samo łuk, czyli można powiedzieć, że jak w domu. Teraz mamy dach spadzisty. Od środka na lewą i prawą stronę, na tył i na przód. Kamila tu już ogarnia, dlatego, bo musimy się wyprowadzić z przyczepy, pozabierać to, co nieuszkodzone. No i będziemy czekać. Zobaczcie, po meblach. Tu sufit poszedł do góry. W tym miejscu. Tu jest taka szpara i ta szpara maleje. Tu znowu jest większa.
No i to samo tu, nie?
To samo jest tutaj, zobaczcie.
Tu idzie i tutaj mocno.
Tu były kanały takie jakby kondensacyjne, żeby ten materiał wychodził, ciepłe powietrze. Niestety już jest sklejka doklejona bezpośrednio do dachu. Tam mamy tak samo. Pojawiła się szpara, której nie było z tyłu, znaczy w szafie.
No i słuchajcie, stoimy teraz, jesteśmy na wysokości osi, no i niestety podłoga również jest uszkodzona, bo jak weźmiemy sobie taką łatę, widzicie to? Taka jest różnica. Różnica jest na podłodze, jak chłopaki tutaj przemierzyli podłogę, w niektórych momentach, w niektórych miejscach nawet do 2 cm. Tak jest przyczepa wygięta, około 2 cm na dachu i 2 cm na podłodze jest podniesiona na wysokości osi i opada względem przodu, względem tyłu. Mówię, jakbyśmy mieli dach spadzisty wręcz. Jakby niektóre elementy plastikowe wróciły do normy. Na prawej ścianie praktycznie z tyłu nie ma tego problemu, ale jest jeszcze jeden problem.
Tu nie ma nic.
Stojąc w przyczepie, ta podłoga jest miękka.
Na Facebooku? Na Facebooku nie mamy tego. Mamy swój, ale jesteśmy na Instagramie i na YouTube.
I jest tylko sztywna na osi. A
Podróże Caravaningowe.
na przodzie tej sztywności też już nie ma.
No ale będziemy...
Rozmawiając z dealerem, no dealer jakby mówi tak, okej, załóżmy, że nawet to naprawiamy, to teraz co ze szczelnością, co będzie za rok, za dwa, co z tą przyczepą będzie, kto weźmie za to odpowiedzialność, więc dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że wyszedł mail do producenta, do Dethleffsa, do Niemiec i zobaczymy, co Dethleffs odpisze. Znaczy, słuchajcie, to już jest na 98% całka. Zakładamy, że Dethleffs nie zgodzi się na naprawę tej przyczepy, ale zresztą szczerze mówiąc, trzeba byłoby ściągnąć całą budę, wymienić ramę, od nowa położyć całą podłogę i dopiero nałożyć budę. Jeszcze z tymi poprawkami meblarskimi.
Tak nie wiadomo, czy by była szczelność w przyczepie, bo kto weźmie odpowiedzialność za 2 lata, jeżeli trzeba
No tak, to już powiedziałem właśnie. Właśnie to, co Kamila mówi, nie? Że teraz pytanie, bo zastanawiam się, czy dalej będziemy mieli tą szczelność. Wiecie, to, że woda nie będzie żywcem leciała po ścianach, to nie znaczy, że gdzieś tutaj nie będzie ona się sączyła, nie? Także, czy jakaś pleśń, tak to wygląda?
pleśń nie będzie wychodzić.
No jest tak po wojnie, nie? No jest tak po wojnie. Więc, no co, no my zabieramy graty, rozliczamy szkodę z ubezpieczycielem sprawcy. Będziemy was poniekąd informować. Wynajmujemy kampera, no bo kamper nam będzie potrzebny do tego, abyśmy no dalej wykorzystywali ten sprzęt.
A jeszcze nie wiadomo, co z samochodem.
A, no i słuchajcie, nie wiadomo, co jest z samochodem, dlatego, bo uderzenie, jak widzimy, było naprawdę duże. No i może się okazać, że niestety, ale w Audi też mamy całkę. Więc robi się tak mało ciekawie, nie?
No, więc z tego miejsca warto pozdrowić pana z Key Seat, który w nas uderzył i twierdzi, że jechał 30 na godzinę. No, niezła fantazja, żeby powiedzieć, że jechałem 30 na godzinę i zrobić takie szkody, nie? Pokrzywić ramy. Wiecie, no ja naprawdę myślałem, że na początku to jest zderzak, tylna ściana i tak dalej, no ale tu jak zaczęli mierzyć, w ogóle no, na dachu widać taką bułę, nie będziemy teraz wchodzić na dach, bo jakby nie ma serwisantów, a ja nie chcę bez nich jakby tam wchodzić, ale no buła na dachu, mówię wam, dach jest po prostu spadzisty na dwie strony.
Się wydawało.
No dobrze, co, my się pakujemy, tak?
Tak.
Będziemy was informować, co się będzie działo dalej. No, w następnym odcinkach będziecie nas po prostu widzieć w kamperze.
Tak, a z tego co się orientowaliśmy, to najszybciej przyczepę kempingową, jeżeli byśmy chcieli zamawiać, to musimy się liczyć, że najszybciej w kwietniu będzie do odbioru.
Tak, dlatego, bo już rozmawialiśmy tutaj z dealerstwem na temat zamówienia nowej, bo chyba byśmy chcieli nawet taką samą, bo bardzo dobrze nam się mieszkało w tej przyczepie i podróżowało się nią, więc chyba wybierzemy sobie taką samą.
Tak.
Zobaczyłem, bo teraz są akurat dwa targi caravaningowe, dobrze mówię?
Tak?
No tak, dwa targi caravaningowe, Poznań i Warszawa, więc zobaczymy, może na jedne z nich pojedziemy.
No, ja myślę, że chyba na Warszawę, bo będzie nam wygodniej pojechać.
Na Warszawę, no bo jak są poznańskie, to my chyba jesteśmy na Aleksie, bo chyba to jest ten czas.
Nie wiem. Nie wiem.
Ale no dobra, ale chyba na warszawskie, no bo wiecie, tam też dealerzy będą mieli może jakieś promocje, nie wiem, może, a może coś będzie na stoku jakiegoś dealera. No zobaczymy, no bo słuchajcie, no sprzęt najprawdopodobniej nie nadaje się do niczego. Zabieramy rzeczy, przyjechał z nami nasz kolega Adrian, który nam pomoże. Przyjechaliśmy na dwa samochody, no bo wiecie, teraz ten dom trzeba wypakować. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się.